Powitać, powitać Państwa, uf, uf, z tej strony Piesełał, a to odcinek sześćdziesiąty ósmy z gry Astroneer. Tak, witam ja, wita was mój, e, nasz gastropod dokładnie, no i ciuchcia Kole, nasza Coca-Cola. <laughs> Więc no, e, tak zaczyna się dzisiejszy odcinek. Muszę wam podziękować za aktywność, za to, że w momencie nagrywania tego odcinka jest to już pięćdziesiąt siedem subskrypcji, jeśli się bodajże nie mylę, i ta liczba będzie ciągle pewnie rosła. Jestem niezmiernie wam za to wdzięczny, jestem bardzo zadowolony i jest mi niezmiernie miło, po prostu wow. No nie spodziewałbym się takiej po prostu odzewu, można tak to nazwać? Chyba tak, takiego odzewu, aktywności. Jest to dla mnie wow, coś naprawdę nowego, super. Czuję się super z tym. Ale dobra, przechodząc do gry. Jak wiecie, w poprzednim odcinku udało nam się dokopać do biomowego, biomu grzybowego, jeśli bodajże się nie mylę. I musimy tam rozstawić parę rzeczy i pozbierać sobie grzybki. Ale żeby te grzybki sobie pozbierać też, musimy mieć lepszy może ciapąg co nieco. Musimy co nieco więcej wagoników by się przydało. No nie sądzicie, prawda? Wa- wagoniki. Żywica i aluminium. Aluminium akurat mamy i to w dobrej ilości. trzy, cztery, pięć, pięć wagoników. Pyk. Robimy transporty kolejowe. No bo no, aluminium jest nam tutaj bardzo potrzebne. I e, żywica. Ale na spokojnie sobie tutaj ogarniemy to wszyściutko. Powolutku. W międzyczasie może nam rozwiną się dodatkowe e, o, u, u, rzeczy. Widzę, że lekko się przycięła mi gra. No to niedobrze, że się lekko przycięła. No chciałem już zebrać. Ła! Biję, zapomniałem. O, dobra. Zebra zbieramy. Eee, dwie sadzimy. Raz. Dwa. Pyk. To sobie do jedzenia dajemy. I tutaj tylko dwie, czyli tak. To, to, dobra. Czyli mamy znowu tlenu co nieco. Super. To nam tutaj dalej drukuje. Trochę to zajmuje te drukowanie, widzę. Mm. Dobra, tutaj mamy plecak na paliwo odrzutowe stały. E, wiem, że na pewno podczas jazdy F P S-y są, och, bardzo, bardzo dostają w pieruny, tak to można nazwać. E, kolejny transporter. Jedziemy ten, zawieziemy i rozwiniemy kolej.
Pyk. No to już jest miejsce planetarne, gdzie naprawdę mamy już bardzo, bardzo rozbudowaną tą e, sieć. Mi się zdaje, żebyśmy mogli nawet i wziąć się, pokusić, te mody zainstalować kolejne z powrotem. Na potrzeby tego, iż e, musimy co nieco poszerzyć, powiększyć, bo jak po odcinku przejechałem się tak testowo, to no jest wąsko, nie ukrywam. E, jeśli byście słyszeli w trakcie nagrywania, że deszcz pada, no to przepraszam, ale po prostu pogoda nie dopisuje zbytnio. No, dawaj. Prądu nie ma, czy co? Powinien być na spokojnie prąd. E, aluminium to nie, to nie. Mm. Dziennik badań, byśmy mogli sobie zobaczyć w sumie. E, dziennik, katalog badawczy właśnie. O, słyszę, że się skończyła produkcja. To robimy zaraz jeszcze jednego gałganka. Bo tutaj jest nam bardzo potrzebne to. Pyk, robimy. Ach, dobra, to sobie zawiezie, zawieziemy i pojedziemy sobie na dół już, poszerzając też troszeczkę naszą przejażdżkową dozę przyjemności. Ok, ja was zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być też na bieżąco, klikania sobie w dzwoneczek. Oczywiście to nie jest zmusza, to nie jest żaden przymus, to jest tylko i wyłącznie wasza dobrowolna wola. Dobra, tutaj jest git, tutaj by było można co nieco podwyższyć. Okej, no generalnie trzeba wszędzie będzie podwyższyć, jak to widzę. Bo wszędzie jest bardzo, bardzo ee, niemiło. Ze względu na brak po prostu. No tutaj jest niestety cynk i go trochę zbierzemy. Saleryt, dobra. No ale no to jest coś, co trzeba niestety zrobić. Na potrzeby odcinka, żebyście nie musieli się męczyć z y, tym i owym problemem. Brak mocy nie robi mi problemu. Wezwijmy tutaj naszą cioponga, żeby już był. Ui. I znowu kopiemy. Oke, doke. No trzeba to poszerzyć tak czy siak. Czy by się chciało, czy by się nie chciało. Malachit.
Ała, zabolało, nie ukrywam. Dobra, tutaj zaraz będzie już problem z głowy z kopaniem. Ui. Laleryt, laleryt to tam mamy w dużych ilościach, ok. Poproszę ciapunga. O przyjazd. Jedzie. Widzicie, jak ładnie jedzie. Przyjedzie. O, przyjechał gałgan. Pyk. Wchodzimy. I jedziemy na dół. Rachciu, ciachu. I zjeżdżamy, pyk. E, tutaj w sumie by było można wyrównać co nieco teren. Aby była taka właśnie stacja. Okej. Pyk, wypakowujemy. Au, to bolało. Okej. Takie rzeczy są, spoko. Zbadaj. Tryb top stacji. Okej. O, o, tutaj można dać będzie. Rękoperkła. Takie tam pierdoły. E, zbadaj. Tryb stop stacji. Tryb ładowania stacji. Tryb e, stop. Wezwanie nieudane. Tryb ładowania stacji. Ładuje zatrzymane pojazdy. Dobra. Dobra, pyk. Ład-, e, tryb ładowania stacji. Wezwanie nieudane, ale hmm. Rozładowuje, a ładuje. Gotowy do wezwania pojazdu, ale dlaczego nie chce? Dziwne. No dobra, będziemy musieli to zrobić sami. W takim razie. Okej, a ręcznie będzie to trzeba niestety zrobić. Bo nie mamy torów na przedłużenie tego. I no niestety nie wiemy co, gdzie i jak. Dobra, pyk, trzy i cztery. Grzybki, halucynki. I tak będziemy potrzebować więcej tych e, torów. Musimy się dokopać do jądra planetarnego. Jedziemy. Ból, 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 ból. Tak, jak widzicie, F P S lubią nam tutaj krzywdzić nas. Więc no, to jest jednak niefajne, że tak F P S lecą, ale co poradzić.
Nic się nie poradzi. No bo to jest du-, szybka, duża prędkość, to jest generowanie i renderowanie od nowa rzeczy. O. Więc takie przejazdy będą nieprzyjemne. Dobra, cztery na dziesięć. Będę może robił po prostu urywki, żeby F P S-y nie spadały. sześć, dobra. Mm, co tutaj mamy? Organiczny. Organiczny sobie przerobimy. Na węgiel. Laleryt na węgiel. Pyk. To malachit na węgiel. To ziemia raz. Żywica, organiczna glina, kwarc, grafit, amon, pyk. Średnia drukarka. Eee, o, pakiet słupków kolejowych, żywica i aluminium. Proszę Państwa. Aluminium. Żywica. Pakiet słupków kolejowych. Pyk. I git. Mamy. To mamy. Jedziemy też, powiększymy. Uium. Okej. Średnie magazyny by było można dać. Żeby było można astronium w przyszłości na przykład mieć. Chociaż zbiornik na zasoby byłby też spoko. Średnia drukarka, średnia rozrabiarka, średni pojemnik na zasoby. Na ciecz i glebę pojemniki zasoby. Plastik i szkło. Szkło, pyk. Plasticzek. Węgiel i złożony. Węgiel. Złożony. Złożony drukujemy. Plasticzek robimy. Pyk. Dwa. Dobra. Super. Eee, żywicę to tu dam na przyszłość. No plastik. Pyk. Dziękuję. Pojemnik na zasoby. Zrobi się to nam i będę zadowolony. No, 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 dawaj, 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 panie. Dziękuję. Zaraz to zamontujemy sobie. Pyk. Wypakuj. Dobra. Jedziemy. Także więc widzimy się na dole. Okej. Wróciliśmy znowu na powierzchnię. Nie, nie gdzie na powierzchnię? Do naszych tajemniczych podziemi. Tutaj puścimy sobie oczywiście w dół z powrotem, bo musimy się wkopać jeszcze głębiej na przyszłość. Przygotuję zjazd. O, takie coś. Pyk. I w dół. Musimy się dokopać do jądra planetarnego.
Dobra. Wezwanie nieudane. A może zamiast tego to start. A, czyli tak muszę ładować sam. Super. Dobra, potrzeba nam czterech, tak? Jeśli się nie mylę kolegów? Chyba tak. Mamy nawet będą punkciki badawcze, za to fajnie, super. Ui, grzybowe punkty badawcze. <laughs> Dobra, e, tutaj są kolejne gałgaństwa. Ui, ale pada u mnie deszcz, uch. Nie wiem, jaka jest u was pogoda. Wy oglądacie ten odcinek w niedzielę. Więc życzę wam udanej, spokojnej niedzieli, kochani, od razu mówię. Tego, ten będzie musiał niestety poczekać sobie, gałgan. Ze względu na to, że no nie ma miejsca, a chciałbym już mieć te grzybki zrobione i może odblokować kolejny kawałek historyjki. A to by było coś naprawdę super. Uwzium. Pyk, dwa. Więcej, potrzebujemy więcej grzybów. Cztery grzyby potrzeba mi. Rum. <coughs> Wrum. Pyk. I zaraz będą z głowy grzybki. Tutaj jest kolejny grzybek obok. Okej. Ile punktów badawczych będzie? Ulala. Już to widzę. Laleryt widzę też. Czyli kolejne aluminium. Oj, aluminium tego tutaj jest dużo. No i dobra. Widzimy się teraz na powierzchni. Za chwilę. Okej, dojechaliśmy na powierzchnię. osiem, dziewięć i dziesięć. Jej. Czyli tego grzybka sobie zostawimy. Tajemnicze grzybki ro, ro, wykonane, można tak to nazwać. Że ten, te zadanie zostało wykonane. Ile dostajemy za grzyba? sześćset coś bajtów, niedużo, szczerze powiem. Ale i tak mamy bajtów. Uhuhu. Prywatne dochodzenie, nie. Mm, tajemnicze grzybki. Hydrazyna? Plecak odrzutowy na hydrazynę. Uuu! Plecaczki odrzutowe dostajemy, fajnie. Na hydrazynkę. Mi się to podoba. Chociaż i tak póki co nie będę tego potrzebował. A hydrazyna zawsze jest mile widziana u mnie. Zawsze nie pogardzę hydrazynką. Ziemia, hydrazyna. Plecak odrzutowy na hydrazynę. Pyk.
Ziemię damy do naszego pana Wacława, który sobie napełni się i będę zadowolony. Dobra. Zobaczmy, czy coś tutaj wyrosło z powrotem. O, znowu coś wyrosło, fajnie. Zbierz. Pyk, posadź, posadź. I na przyszłość mamy. Dobra, zanim będziemy kończyć odcinek, na pewno chciałbym zobaczyć, coś tutaj się odblokowało? Nie. Na pewno chcę zobaczyć pewne rzeczy, ale za chwilę się widzimy na dole. A więc dojechaliśmy na dół i trzeba dalej kontynuować naszą przygodę ku podziemiom planetarnym. Do jądra planety, gdzie astronium będzie pod dostatkiem. I będziemy kopać, kopać wtedy astronium. O, zaraz głębiej. Niby brak mocy, ale da się kopać tak samo, tylko że wtedy światła nie mamy. Bo będąc szczerym, nie muszę robić jakichś szerokich tuneli. To musi być dobry, normalny tunel. O, a tutaj coś było? Niby jakaś kieszeń była powietrzna. Dobra. No, chcę, żebyście coś widzieli. Tego czekam, aż się nam naładuje co nieco. Yy, nasz plecak, a w tym czasie, dosłownie w międzyczasie, postawię tory. Okej. Pyk, pyk. Okej, kolejne jakby grzybki czy coś. Kolejna sekcja grzybów. Uuu. Ale już rzadziej, rzadziej, rzadziej jest już ta sekcja grzybów. Zastanawiam się, kiedy się dokopiemy do jądra planetarnego. Jestem bardzo ciekawy. C. Yy, gałgana to tak posadzimy. Okej. Ui. Dobra, niech się generuje nam prąd.
He. Ciekawe, jesteśmy bardzo głęboko, a i tak jak nie było, tak nie ma materiałów nam potrzebnych. Dobra, teraz zrobimy to w sposób taki, że tutaj z tej strony odbijemy w tą mańkę. Dosłownie. I będziemy kopać tam. O. Tak będziemy kopać. Teraz. Pyk. Tylko by mi piasku tego, piasku, ziemi, żeby mi starczyło. No tą pe-, pe-, pełkę trzeba zniszczyć. Okej. Organiczny, jej. No, kolejne, kolejne rzeczy są już. Znowu jakaś warstwa ziemi. Chciałoby się już być tam na spokojnie. Na dole. Podróż do jądra ziemi. Chyba dostaliśmy się do jądra, moi mili. Nie chyba, a na pewno. No dawaj, dawaj, dawaj. Bo odcinek się nam kończy. Jak się przekopiemy, będę kończył odcinek i w następnym pójdziemy do tego jądra ziem-, ziemi. Tak to można nazwać. A grawitacja tutaj jest, z tego co mi wiadomo, bardzo słaba ponoć. No, halo. Brak mocy. Super. O, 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 o. Chyba się dokopujemy. Jeszcze głębiej. Dobra. Także więc, moi mili, zaraz będę kończył odcinek, więc będzie ciekawie. No w następnym odcinku na pewno mm, powinniśmy się dokopać. Uuu. Boziu, dziękuję, że tu jest taka słaba grawitacja, bo by było nieciekawie. Tak, skończymy tutaj w podziemiach. E, dziękuję wam, moi kochani, za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału. No i co? Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa. Miłej niedzieli.